Wybaczcie ten przeskok, ale mój młodszy brat zaatakował drzwi. Ale wróćmy do gry. Właśnie się wałęsam tutaj gdzieś w kanałach wentylacyjnych. Jest bardzo jasno, ale ja temu zaradzę. Jest pięknie. O cholera. Jakieś kompleksy badawcze tutaj są.
Target acquired. Check it out. Roger. Need reinforcements.
A, wyczaili mnie. Kurczę. A mogło być zaskoczenie.
Get to cover. Can you see it?
No, kop się udał. Nareszcie. Ha, dobrze widziałem, coś mi tam mignęło. Nareszcie wzmacniacz zdrowia. Ja dawno w ogóle żadnego sobie nie wyhaczyłem.
Threat sighted.
A ja to muszę wykorzystać. Wykorzystam i zmienię broń. Cholera. Cholera. Dobrze.
Target in sight.
No tak. Ten mnie teraz zmylił, myślałem, że on żyje. No to miotacz cząsteczek już mi się skończył. Tutaj muszę pilnować latarki, bo no niedobrze.
He robbed her of a childhood, stole her children, took her life.
Fetel. Możemy sobie pogadać.
My mother does not like thieves.
Odebrano dziecko, no to tutaj jest mowa o naszym znajomym Pointmanie. No tak. Hurra, kostnica.
Ktoś tutaj idzie. Tylko zgaduję, że to był Chen. To tak tylko mniemam. Nie musiał być to wcale on. Do kibli nawet nie wchodzę, bo po co? Widzicie to? Ach, trupy zaczynają nas nawiedzać, a ja tu w ogóle nie mam... Ktoś by się mógł... Kurwa. Ktoś przyjazny mógłby się odezwać. A, tam ktoś coś mnie śwignęło chyba. Nie wiem, czy ja dobrze widziałem. W krwi coś siedzi. Gdybym nie wiedział, że coś tam siedzi, tylko sobie poszedł, no to na pewno bym był przerażony i to zdrowo.
Document it all. Leave nothing out. Yes, sir.
Oj. Kojarzycie to pomieszczenie z wizji? W jednym z poziomów była... Orzesz ty.
What the fuck?
Za wami. Ej! Super. No tak, ciesz się, dziecko, że mordujesz ludzi. Bardzo przyjemne. Nie wiem, czy ja już to mówiłem, ale gra się rozkręciła. Za cholerę nie wiem, czego się tutaj spodziewać.
Clear the area.
O, ludzie! Znaczy, powiedzmy, że
Contact.
nie powinienem się z ich obecności cieszyć, ale... Kurczę, chciałem kucnąć. Trochę mało amunicji mam do tego. Pójdziemy sobie ze strzelbą. Przynajmniej ten bardzo dziwny motyw muzyczny ucichł. Czemu oni się trzęsą? Ta fizyka troszeczkę dziwna jest. To jest chyba na Havoku.
The subject has changed. Anyone can see that. Price says it's because of her.
Światło się chyba zmieniło albo się włączyło, nie wiem.
Quarantine facility in place to serve as a precautionary measure.
Dobra.
Orzesz ty. Aha, to jest to pomieszczenie. Nie, ja chcę stąd wyjść. A tych trupów tutaj poupychali naprawdę. A to są te pomieszczenia z tej wizji całej. Tutaj omijam te czarne plamy, bo wiadomo, czym to się kończy. Nazywam się John Breyers, jestem jednym z genetyków pracujących przy projekcie Perseusz. Cały kompleks jest zamknięty, przytrzymują nas tu wbrew naszej woli. Idź po Fetela, są tutaj. Coś poszło nie tak z drugim prototypem. Nigdy się zbytnio nim nie przejmował. Jezus!
Much for him.
No, super. Nie, tam idę do przodu, mam na to, że tak powiem, wyjebane. Jest naprawdę tak przyjemnie, że winda poszła. Latarka też. Będzie epickie boom. Pięknie, noga poszła. Gaśnica, która ratuje życie, cię zabiła, kolego. Jakieś drzwi uległy otwarciu, tylko teraz ach te. Niedobrze, tutaj na pewno ktoś będzie. Chen. A tu mamy windę i zapewne koniec poziomu.
Koniec poziomu. No. Ten kompleks jest dosyć straszący, ale już się zbliżamy do końca gry. No. Kończy się ładować i do widzenia się z państwem. Nie no, na razie, tak głupio się pożegnałem.